Dragon Age dwa przeraziło mnie swoją datą premiery. Około półtora roku po wydaniu części pierwszej. To nie mogło się dobrze skończyć.
Do I need to recite the tale of the warden as well?
Przynajmniej tak sobie myślałem. Niestety, znowu miałem rację. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, opowiem wam, jak to wszystko się zaczyna.
Surprised to hear
I liked my version better too.
Grę rozpoczynamy dość chaotycznie. Wcielamy się w wybraną przez siebie postać.
Elf, aren't you telling me then?
Tutaj nie ma wyboru takiego jak w części pierwszej, że możemy zacząć jako szlachcic, dalijski elf i tym podobnych bzdurek.
Did she send someone with the dragon?
Zaczynamy jako człowiek i jedyne, co możemy wybrać, to kim będziemy.
Continue. But if you tell me they all flew to Kirkwall on a dragon.
Łotrzyk, mag i wojownik. To wszystko, co można wybrać.
Nothing so fanciful, I assure you.
Profesja i płeć. Tyle. Po tym wszystkim dowiadujemy się o swojej historii z opowieści. Na szczęście interaktywnej. Otóż nasza postać, czy tego chcemy, czy nie, ma na nazwisko Hawke. Kontrolę nad nią przejmujemy podczas ucieczki przed plagą. Na początku ni cholery nie wiemy, z kim i po co biegniemy. Dopiero potem dowiadujemy się, że spiżdżamy z rodziną. Nie owijając w bawełnę, udaje nam się uciec po spotkaniu niejakiej Flemeth. Udajemy się na inny kontynent i tam rozpoczynamy nowe, niekoniecznie lepsze życie. No okej, niby to wszystko jasne i klarowne, ale całkowicie bez polotu. Niby straciliśmy ojca, niby nasza wioska Lothering została wybita, a gracz i tak ma to gdzieś. W części pierwszej, gdy wybieraliśmy szlachcica, wszystko było dużo lepiej pokazane. Tam było widać więzi rodzinne, można było doświadczyć, jak żył nasz bohater, jakie relacje dzieliły go z innymi członkami rodziny.
They're not letting anyone into the city. It can't be. It's true. Look at them.
I gracz tak naprawdę mógł odczuć nawet złość po jej wymordowaniu. A tutaj gracz jest wrzucony już po wszystkim.
Are we really surprised?
Jak mam niby być zły, że zabito mi ojca, skoro tak naprawdę go nie znam?
Everyone's fleeing the hunt, just as we are.
And they would throw us all back to the wolves.
Niby jak mam mieć ochotę zemścić się na ogrze, który zabił moją siostrę, skoro znam ją od minuty i od tej pory powiedziała może ze dwa zdania?
Unbelievable. The bandits. Dead is dead and the road is clear. Captain Jeven needs to know of this.
Wszystko to takie mocno naciągane i przewidywalne.
Back to the barracks for your just reward.
A efekt tandety dopełnia miejscami grafika. Cofa nas ona w czasie o parę lat. Dragon Age dwa mógłbym pod względem grafiki opisywać nie w recenzjach, a w serii W to się grało. Wizualizacje przypominają mi czasy dwa tysiące trzeciego czwartego roku. Oto efekt skoku na kasę, kiedy to się złote góry obiecuje, a efektu jest tylko półtora roku. Animacje średnie, tekstury rozlazłe, niektóre modele kanciaste, jakby grafika była na silniku Quake'a dwa. Okej, ja wiem, że nie mam wgranego DirectX jedenaście, ale wystarczyło mi zobaczyć, jak Dragon Age wygląda i w tym trybie, by stwierdzić, że nie ma sensu dodatkowo obciążać kompa, bo gra tak czy siak wygląda praktycznie jak, i tutaj moje skojarzenie, Guild Wars, a miejscami nawet gorzej. Wiem też, że paręnaście godzin po premierze wypuszczono High Resolution Textures Patcha.
Kultura osobista powinna mnie powstrzymać od komentarza, ale nie podaruję. Proszę Państwa, ten tytuł to przykład, jak desperacko niektórzy lubią sięgać po kasę. Szczyt bezczelności, by w niecały dzień po premierze wypluwać ze swej czeluści patcha poprawiającego, średnio zresztą, grafikę ważącego ponad jeden gigabajt. Pierwszy Dragon Age, chociaż jemu daleko było do czołówki wizualnej, to i tak prezentował się z piętnaście razy lepiej niż to straszydełko. A patcha nie wgrywałem po to, byście sami na własne oczy zobaczyli, jak potraktowali nas, pożal się Boże, twórcy. Zobaczcie animację przedstawioną na ekranie. Toć to wygląda, jakbyśmy walczyli z jakimiś małpami, a nie krwiożerczymi koszmarami z podziemi. Jedynie widoki, i bardziej mam na myśli tła niż wykonanie terenu, po którym biegamy, czasami potrafią zadowolić oko. Nie chodzi mi tu w zasadzie o to, że są w jakikolwiek sposób wypieszczone graficznie, bo w tym tytule nie ma ani jednej takiej rzeczy. Ale po prostu widać, że ktoś miał pomysł, jak takie tło zrobić i wpływa ono trochę na wyobraźnię. Jak widać, nawet w gąszczu minusów można znaleźć malutki plusik. Po tym malutkim plusiku należy się srogi kop w tyłek. Ja się pytam, co to ma znaczyć, że mapek do wykonania misji jest zaledwie kilka? Każda mapa, w której wykonuje się zadanie, walczy się, zwiedza i tak dalej, jest po prostu tą samą mapą. Kopalnia czy jaskinia gdzieś na wybrzeżu, mapka taka sama. Piwnica pod kuźnią czy kanały miejskie, mapka taka sama. Kryjówka piratów czy miejsce zbiegłych magów, znowu mapka taka sama. Są może trzy czy cztery rodzaje mapek przeznaczonych do zadań i uwierzcie mi, już po dwóch godzinach gry będziecie nimi żygać. Co to ma znaczyć? Jak można tak potraktować graczy? Pod tym aspektem grze należy się tylko pała, a twórcom pałą. Zabrakło czasu? Znowu obiecanki macanki, a głupiemu radość. No ale kasa i tak leci, nie? Poza tym wszędzie tutaj jest strasznie ciasno. Już pierwszy Dragon Age był dość ciasny pod względem terenów, ale nie aż tak, by można było na ten temat zbytnio narzekać. Jednak Dragon Age dwa bije tutaj wszelkie rekordy. Większość czasu chodzimy wąskimi korytarzykami. Jeżeli widzicie przed sobą jakiekolwiek rozszerzenie czy cokolwiek dającego wam nadzieję na więcej swobody, nie łudźcie się. To oznacza, że w tym miejscu wyskoczy na was kupa przeciwników. A swoją drogą zawsze atakuje w tych samych miejscach. A parę metrów dalej znowu ciskać będziecie się ścieżką otoczoną często magicznymi, niewidzialnymi ściankami. A co najgorsze, często ta zablokowana ścieżka wygląda dużo bardziej ciekawie i obiecująco niż ta, którą niestety musimy iść. Co do walki, mam mieszane uczucia. Znów przyjdzie mi porównać część pierwszą z drugą, ale w jedynce ciosy wojowników miały grację, trzaśnięcie przeciwnika tarczą czy przesmarowanie go mieczem było płynne, efekciarskie i efektowne. Czary wyglądały potężnie i tak też działały.
A tutaj animacje walki wręcz wyglądają, jakby brakowało im kilku klatek. Wrażenie jest takie, jakby się grało w jakieś japońskie M M O klasy średniej, niż przez półtora roku zapowiadany hit. Myślicie, że z czarami jest lepiej? W życiu. Biedne efekty, dźwięki kaleczące uszy, a sama animacja maga. Pożal się Boże. Mag musi najpierw trzasnąć parę piruetów, zatańczyć, powiercić się, żeby łaskawie móc zadać cios. Atletyzmu i zręczności przy tym pozazdrościć mógłby mu nawet książkowy Wiedźmin, będący dodatkowo pod wpływem różnych śmiesznych proszków od dzisiaj się mówi materiałów kolekcjonerskich. Nie no okej, ja też lubię efekciarstwo, ale tutaj jest ono wciśnięte na siłę i nie sprawia wcale fajnego wrażenia. Co do jednak samej walki, zapomnijcie o pauzie. Jest niepotrzebna. Ta gra to już nie jest taktyczny R P G, tylko zwykły hack and slash z aspiracjami na coś większego. Jednak aspiracje te kończą się właśnie na tej pauzie. Ani razu nie zdarzyło mi się wcisnąć pauzy po to, żeby wydać polecenia swoim towarzyszom, jak to miało miejsce w jedynce. Przydawała się jedynie po to, żeby wypić flaszkę zdrowia czy many. Nie bawiłem się slotami taktycznymi tak jak w jedynce, nie padłem tutaj tak jak w jedynce. Po co więc taki bajer w tej grze? Bawienie się w złudzenia? Zapewne działa to na zasadzie, no co, przecież daliśmy sloty taktyczne, aktywną pauzę i można przejąć kontrolę nad innymi postaciami, gra taktyczna na pełną gębę. Nie dajcie się zwieść takim złudzeniom. Ta gra jest tak taktyczna, jak nie przymierzając Diablo. Ale, żeby być szczerym, muszę przyznać, że magiem mimo wszystko wyrzynanie kolejnych zastępów wrogów sprawiło mi czasami frajdę. Mimo to jednak kolejna lipa. Druga część Dragon Age wniosła też wiele zmian do rozgrywki, mniejszych lub większych. Całkowicie zmieniona została forma dialogów.
Have you seen Ninette lately?
Tym razem wyglądają one identycznie jak w Mass Effect.
Ninette? Not for several weeks, which is a shame.
Co innego pisze, co innego postać mówi, a jeszcze inaczej rozumie to gracz, jak i rozmówca.
I enjoy her company. I hear she finally left her worthless husband.
Tak jak tam, wypowiedzi są rozróżnione na przyjazne, wrogie i neutralne.
Good for her. I just wish she said goodbye.
Osobiście ciężko mi powiedzieć, czy to sprawuje się lepiej, czy gorzej.
Were you hoping Ninette would leave Ghislaine you?
Ten system sprawia, że niepotrzebna stała się zdolność do perswazji, więc takiej już nie ma, tak jak i żadnych innych zresztą znanych nam z Dragon Age jeden.
Of course not. I know my place. I offer assistance, that's all. Anyway, there was someone else looking for Ninette.
Z drugiej strony jednak nie mamy już tej niepewności, jak zareaguje rozmówca.
A Templar. I believe his name was Emeric. He wouldn't sleep with me either.
W pierwszej części mieliśmy wiele, wiele odpowiedzi na jedno pytanie, wiele ścieżek dialogowych.
Why, anyone
Tutaj rozbija się to najczęściej o cztery opcje. W skrócie można je opisać w taki sposób jak opcja pierwsza, przyjazna, tak, chętnie ci pomogę.
Any chance Ninette's an apostate? Well, she certainly cast a spell on me.
Opcja druga, neutralna, pomogę ci. I opcja trzecia, czyli wroga, pocałuj mnie w dupę po tym, jak ci pomogę.
Anyway, if Ninette was a mage, I think Emeric would have said so.
Opcja czwarta to najczęściej dodatkowe pytanie o zadaniu. O samych dialogach powiem później, tutaj zostanę przy technikaliach.
Someone else Ninette's got special alone time with, perhaps.
Przydatną funkcją, której brakowało w jedynce, są wyjścia z, jak ja to nazywam, instancji, czyli mapek zrobionych tylko do misji pobocznych. W jedynce często trzeba było się wracać kilkanaście czasami pomieszczeń, tylko po to, aby w końcu wyjść do miasta czy na inną mapę. W Dragon Age dwa na końcu mapy znajduje się wyjście, dzięki czemu zaoszczędzamy dużo czasu. Inną rzeczą jest to, że teraz misje poboczne są dużo, dużo krótsze niż w jedynce. Usunięto też widok podróży naszej drużyny z pierwszej części. Teraz na szczęście już tego nie ma, nie napadają nas nareszcie bandyci na co drugim spacerku, co mnie osobiście doprowadzało do białej gorączki. Po graniu w pierwszą część zaczynałem mieć obawy, że nawet podczas wyjścia do kibelka zostanę napadnięty przez trzy bandy złoczyńców złożonych z kilkunastu chłopa czyhających na moje życie. Teraz mamy zwyczajny ekran ładowania i po chwili znajdujemy się w miejscu docelowym, chyba że fabuła chce czegoś innego. Według mnie plus. Zmienił się także wygląd interfejsu. Tym razem jest on nieco bardziej przejrzysty i mniej nachalny, ale zarazem sprawia wrażenie, jakby został zrobiony dziesięć minut przed zakończeniem prac. Wygląda po prostu brzydko, ale dopóki spełnia swoją funkcję, nie mogę narzekać. Zmiana dotknęła także sposób rozwoju naszej postaci. Po pierwsze, nie ma już takich opcji jak kradzież kieszonkowa, zielarstwo czy otwieranie zamków. Wszystko to rozbija się o statystyki. Na przykład każde dziesięć punktów sprytu u naszego łotrzyka sprawia, że może on otwierać coraz bardziej skomplikowane zamki. Tak samo umiejętności naszej drużyny rozwijamy na bazie drzewek. Aby rozwinąć je do końca, musimy po pierwsze mieć statystyki na odpowiednim poziomie, a potem jeszcze odpowiednio dużo punktów wpakowanych w dane drzewko umiejętności, by nauczyć się czegoś bardziej skomplikowanego. No i na koniec zostawiłem sobie całą otoczkę gry, czyli fabułę, dialogi, muzykę i tym podobne. Jak to wszystko wygląda? No, no właśnie tu miałem mały problem. Szczególnie z fabułą, bo z jednej strony z pierwszą częścią ogólnie poza nazwą krainy, w której działamy i kilkoma aspektami społecznymi dwójka ma niewiele wspólnego. Co mi na przykład z zachowanego save'a z ukończonej jedynki, gdy przez wiele, wiele godzin tylko raz usłyszałem wzmiankę o poczynaniach mojego byłego bohatera i to od postaci drugoplanowej z jakiegoś mało znaczącego questa pobocznego. Dopiero po kilku godzinach usłyszałem dwa nowe zdania o tym, co dzieje się na starym kontynencie. Były to mianowicie wzmianka o królu Belenie i o tym, że mój strażnik siedzi u boku Alistaira. Niewiele, jak na podobno epickie wydarzenia. I znowu wielkie słowa mówiące o tym, że nasze decyzje podjęte w części pierwszej będą miały ogromny wpływ na to, co dziać się będzie w części drugiej. Jednym słowem, bzdury. Czyżby zabrakło czasu? Fakt, spotykamy znane nam postaci. Flemeth, Marefari, Bowdan i jego przybrany syn Sandal, Merrill, Izabela i inni na pewno zadowolą tych, którzy grali w część pierwszą, ale jest to zdecydowanie zbyt mało. Szczerze, miałem nadzieję na dużo więcej. Lipa.
Co do fabuły samej w sobie. Są jej plusy i minusy. Z jednej strony na początku tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi i po co robimy to, co robimy. Nie ma żadnego większego celu. Zupełnie jak w jakimś M M O. Biegamy po mieście, zbierając zlecenia i je wykonujemy, zapominając o nich pięć minut później. Niektóre zostały potraktowane bardzo pobłażliwie w porównaniu do części pierwszej. Ich zakończenie wygląda jak na załączonym obrazku.
This is yours, if I'm not mistaken. Don't wave that around.
Na szczęście później sytuacja się już nieco klaruje, jednak zdecydowanie brak tutaj epickich scen, jak chociażby ten trwający około minuty filmik z części pierwszej.
Before us stands the might of the Darkspawn Horde. Gaze upon them now, but fear them not. The man beside me is a native of Ferelden, now risen to the ranks of the Grey Wardens. He is proof that glory is within reach of us all. He has survived despite the odds, and without him, none of us would be here. Today, we save Denerim. Today, we avenge the death of my brother, King Cailan. But most of all, today, we show the Grey Wardens that we remember and honor their sacrifice. For Ferelden! For the Grey Wardens!
Uwierzcie mi, ten kto grał w część pierwszą wie, że tam gracz tak naprawdę sam doceniał to, co robił. Tutaj nie ma żadnego wrażenia epickości, jaki towarzyszył graczom w części pierwszej. Początkowa nawet scena ucieczki przed plagą nie była chociażby w jednej setnej tak ciekawa jak napad na rodzinę bohatera w Origins czy bitwa pod Ostagar. Emocje przy tłumieniu Qunarich w Kirkwall nie są nawet w jednej dziesiątej tak dobre jak odbijanie Denerim w jedynce.
You're strong and handsome, and so very smart.
Żeby jednak być szczerym, muszę przyznać, że niektóre scenki dialogowe zostały wykonane całkiem przyzwoicie.
Why lie now about this?
Gra jest też pod tym względem nieco bardziej dorosła.
What have you to gain?
Dość często trafia się tutaj shitowanie czy fakowanie.
What do you want? I broke in, I found my brother, and it family business.
Ciężkie słowa nie są tutaj obce, przez co gra skierowana jest raczej do starszych graczy.
No.
Ale też, za co plus, zdarza się dość dużo zabawnych dialogów.
I think there's more to it.
Fine.
Humor w Dragon Age dwa jest dość częstym zjawiskiem i do tej akurat kwestii nie mam najmniejszych zastrzeżeń, bo w większości sytuacji gagi wywoływały u mnie
Gory details. I'll give you the gory.
So this route's pretty quiet?
uśmiech.
Yes, and it's a real nice night for an evening.
Um, <laughs> as you say, Captain.
<laughs> Yes, as I say.
Maker, she's bad at this.
Gra aktorska w owych dialogach jest jednak średnia. Nie stoi ona na najwyższym poziomie, muszę jednak przyznać, że aktor podkładający głos pod Varrika wykonał kawał świetnej roboty. Jakby był urodzony do tej roli. Tak samo nie do zastąpienia jest głos Flemeth. Główny bohater też brzmi całkiem przekonywująco i nie drażni swoją grą. Reszta postaci niestety nie zasługuje na większą uwagę. Muzyka jest nieporównywalnie gorsza od tej w części pierwszej, jednak nie jest to na tyle zły poziom, by móc ją zaliczyć do minusów. Wciąż jako tako pasuje do tematyki gry i do tego, co się dzieje na ekranie.
If he isn't, incredibly close company.
Jednak, tak jak wspomniałem, część pierwsza dużo bardziej przebija sequel pod tym względem. Zresztą nie tylko pod tym. Czego się jednak spodziewać, skoro autor muzyczny w wywiadzie odpowiedział, że sam nie jest zadowolony z muzyki, bo było zbyt mało czasu, by stworzyć coś większego. Cholera, powiem wam szczerze, że bardzo się zawiodłem. Mam naprawdę wielki orzech do zgryzienia. Z jednej strony ta gra to średniej jakości młócka, w której fabuła i cała reszta jest zbędna. Z drugiej zaś strony jest to okropny, nawet nie powiedziałbym, że krok wstecz, a skok w przepaść w porównaniu do części pierwszej.
I'm sorry to interrupt, but I need to speak with my children.
Gra jest pod każdym względem, i mówię to bez krzty przesady, każdym względem gorsza od części pierwszej.
Mother, no. We talked about how important this is.
I just want to know one thing.
Ta gra mogłaby być naprawdę fajnym tytułem, gdyby twórcy nie dybali na kasę i po prostu daliby sobie
Are you planning on taking Carver with you?
I can't leave Carver behind.
tak o rok, dwa więcej czasu na jej dokończenie.
I need him. I'm going.
A tak wyszła kalka bez ładu i składu.
It'll be fine.
It's not fine.
Nie mogę jej całkowicie przekreślić, bo walka, mimo że sztampowa, daje troszkę frajdy, ratują ją też dialogi i parę mniejszych smaczków, ale to wszystko przykryte jest grubą, pierzystą kołdrą minusów.
You can't go alone. What could happen to you? You are
Niestety, ale Dragon Age choruje na syndrom Arkanii. Naprawdę długo zastanawiałem się, jaką dać ocenę. Na początku, po tym co zobaczyłem, myślałem, że zjadę tę grę konkretnie nie zostawiając na niej suchej nitki. Jednak po zmuszeniu się, by dać jej szansę, okazała się wcale nie taka okropna, jak się zdawało. Jednak do miana dobrej gry wciąż jej bardzo daleko. Myśl o ocenie nie dawała mi zasnąć, ale w końcu decyzja zapadła. Dragon Age dwa to strzał w stopę. Dzięki niemu jednak zrozumiałem, że ocena, którą wystawiłem Arkanii, była o półtora punktu za wysoka. Bo mimo okropnej grafiki, multum uproszczeń i wielu niedociągnięć, gra, w przeciwieństwie do czwartej części Gothica, daje jednak trochę frajdy. Plusy. Wykonanie scenek dialogowych. Głosy kilku postaci. Niektóre zadania naprawdę ciekawie rozwinięte fabularnie. Nie najgorsza muzyka. Humor. Minusy. Wyraźne niedociągnięcia. Strasznie okrojona pod względem części pierwszej. Słaba grafika. Bardzo uproszczona. Po jakimś czasie nie zwraca się uwagi na fabułę. Bardzo ciasna.
I hope serendipity.
Ze cztery wiecznie powtarzające się mapy.
Ocena gry pięć plus na dziesięć. Szkoda, bo mogło być naprawdę smakowicie. Dlaczego twórcy postąpili tak, a nie inaczej? Pewnie ze względu po prostu na kasę. Zdecydowanie bardziej polecam przejść kampanię jedynki od nowa niż wydawać kasę na dwójkę. Chyba że będzie to cena z rzędu trzydziestu złotych. Powyżej nie opłaca się. E, tak na sam koniec, dziwię się bardzo, że poważne pisma i wielkie portale o grach wystawiają tej grze oceny z rzędu osiem czy nawet dziewięć. I ja rozumiem, kasa kasą, z czegoś trzeba żyć, jeden pracuje uczciwie, a drugiemu płacą za łganie. Ale nie należy graczom mydlić oczu szarym mydłem. Po co? Dlaczego? Nie wiem. Nie ogarniam tej kuwety. No i jak zwykle namawiam do komentowania filmu, jak i gry oraz zapraszam na portale w w w kropka grasz kropka org. Do usłyszenia.
There won't be an Earth left to save.
You should have acted. They're already here.
Got a problem, and I believe you might be the man for the job.
Doctor Freeman.
Life isn't just about passing on your genes.
No law ever written.
This game is crap!